Jednym z częstszych problemów, jeżeli chodzi o naszą twarz po 35 roku życia, jest problem z jej powolnym opadaniem. Odpowiedzią na to jest jeden z zabiegów złotego standardu, jeżeli chodzi o lifting twarzy, czyli radiofrekwencja mikroigłowa. To zabieg, który polega na kontrolowanym nakłuwaniu skóry oraz podgrzewaniu jej dzięki użyciu prądu bipolarnego. W tym urządzeniu występują dwa rodzaje igieł. Igły izolowane, które pomagają nam w kontrolowanym podgrzewaniu bardzo niskich partii skóry, oraz igły nieizolowane, które podgrzewają skórę na całej głębokości. Dzięki temu możemy uzyskać lepsze efekty ujędrniające całą twarz. Radiofrekwencja mikroigłowa dzięki kontrolowanemu nakłuwaniu skóry oraz podawaniu wysokiej temperatury dokładnie w miejsce, w które chcemy, skraca nam włókna kolagenowe, a dzięki temu doprowadza do podniesienia owalu twarzy. Jest to zabieg, który możemy bezpiecznie wykonywać przez cały rok. Jest to zabieg, który nie uczula, ponieważ pracujemy na izolowanych i nieizolowanych igłach złotych, a na złoto mało kto jest uczulony. Jest to również technologia, po użyciu której bardzo szybko dochodzimy do siebie, bo obrzęk i zaczerwienienie znika już po 3-4 godzinach, więc nie jesteśmy wyłączone z życia codziennego.